W dzisiejszym odcinku sprawdzę nową aktualizację w Hunty Zombie. Został podobno dodany nowy tryb, jakaś nowa broń. Jest Anchor. I rolujemy. Zobaczmy. Scissors. Nie chcemy Scissors. Nie chcę Great Sworda. No nie chcę tych Scissorsów. Czemu to jest takie trudne to zdobyć? To ja se chwilę tutaj poroluję i zaraz się widzimy. O, widzowie, dosłownie na ostatnim rolu, jakim miałem, bo mi się kończyła kasa, zdobyłem Anchora. Dosłownie zostało mi tylko 750. Też chyba został dodany jakiś nowy perk. Tak, Damage Shield. Więc szybkie rolowanie, zaraz się widzimy. Okej, widzowie, zdobyłem. Tym razem o wiele szybciej niż broń. Grants haste and defense to all teammates. Czyli jak się używa, to każdy dostaje ten szybkość i obronę. Więc to jest przydatne. Jest dużo tych, z tego mogę zrobić odcinek, zdobywając wszystkie, tylko bym musiał zrobić na początek mały research, skąd są te przedmioty itp. No, a teraz zobaczmy choose mode, endless, choose map, school, choose, ok. Na normalu, czy nie możemy?
No okej. Niech będzie normal. Albo exit. A, to zdążyło nas teleportować. Dobra, zobacz. U, okej. Nie spodziewałem się, że to będzie tak działało. Co to jest za strzałka? Jakaś góra, dół, nie wiem, o co chodzi. M1 są clean. Ło. Zobaczmy, jak działa to Endless. Wave 1. To też jest na tej końcowej części szkoły, widzę. Wave completed. Teraz będzie pierwsza umiejętność. Warrior Mode. Zobaczmy, jak działa Warrior Mode. Leczy nas. Nie, dostajemy plus 100 HP. Uuu, to jest przydatne. To plus 100 HP. A to jest chyba pewnie ograniczone. Water Eruption. Water Corruption. I Water Dance. Okej. No ładnie, ładnie. Damage Shield. Wow. Warrior Mode. To Warrior Mode strasznie pomaga. To jest bardzo przydatne. Wave 5 z nieskończonego. Co to jest? Nowy zombiak. Z zombie klasami z poprzedniego update'u. Okej. Warto wiedzieć, że jest jakiś nowy zombiak. Szybko wbiję ulta na Anchorze i wam wszystko pokażę. Chyba że prędzej się pojawi jakiś inny nowy zombiak. To wtedy szybciej zobaczycie.
Właśnie jednej z miejscówek, która była dodana w tamtym update'cie. Też mi się zdaje, że to będzie dobry sposób na farmowanie kasy. Bo już 7 koła za 10 tych, więc w sumie w miarę szybko. Mam już ulta, więc mogę użyć. No okej, normalny. Nie jest on jakiś specjalny. Spróbuję dobić do jakiegoś najwyższego, czy nie najwyższego, bo czasu tyle nie mam, ale do na przykład 330 tysięcy kasy, więc chwilę to zajmie, ale zaraz się widzimy. Albo w sumie nie, pokażę wam wszystko, co się dzieje. W sumie będę z wami więcej... Dobra, wytnij to, wytnij to, wytnij. Widzę, że ten tryb jest dosłownie złączeniem wszystkiego, co jest na razie w tej grze. Można używać wszystkich umiejętności, co jest fajne i przydatnie. Przydatne. Od jakiegoś czasu się przyzwyczaiłem do mówienia przydatnie. I teraz mi się ciągle myli.
Warrior Mode. No, ten Warrior Mode pomaga. To jest właśnie chyba taka strategia. Mieć Anchora, używać Warrior Moda, mieć Daggersy i perka, który się nazywa Vampire, bo wtedy się dostaje strasznie dużo kasy, co jest, znaczy nie kasy, dostaje się wtedy bardzo dużo HP, bo za każde uderzenie jakiegoś zombiaka zabiera mu się trochę HP, więc to też jest przydatne. Też te daggersy są strasznie mocne, więc dobrze je tutaj wykorzystywać. No i jak ja mam go wyeliminować? A dobra, sam się wyeliminował. Sam się wyeliminował. To dobrze, że się sam wyeliminował, bo by był straszny problem. Warrior Mode. Ten Warrior Mode jest strasznie fajny. Dodaje aż 100 HP. Co no właśnie takie wielkie walki z jakąś dużą hordą zombiaków jest przydatne. Zanim będziesz walczył, odpalasz Warrior Moda. No i pyk, już. Oni dostają łomot, a ty ledwie co dostajesz obrażenia. Plus jeszcze masz perka, który się nazywa właśnie Vampire. Dostajesz za każde uderzenie trochę ich HP. No i dosłownie masz nieśmiertelność. Jeszcze mieć jakieś OP pety, które dużo dodają. Na przykład dodają dużo HP. To też na pewno spróbuję zrobić. O, moje zombiaki już, znaczy nie moje zombiaki, moje klony już zginęły. Co nie fajne, co jest niefajne. Też dużo jest tego bossa tutaj. Ale tak jak widzicie, moje HP właśnie... Moje HP idzie w dół.
Moje HP poszło strasznie w dół. Warrior Mode. Klony. No, bardzo fajny tryb. Też muszę ogarnąć, co robi ta strzałka. A. Dobra, ta strzałka to są nagrody, jakie się zdobywa podczas walki. To też jest dobra strategia na farmienie materiałów, na jakieś tam te przedmioty właśnie. Bo wtedy też możesz sobie po prostu wybrać mapę, a że siedzisz w nieskończoność właśnie na końcu i rozwalasz każdego zombiaka z tego miejsca, to dostajesz dużo właśnie tych potrzebnych przedmiotów. Co jest bardzo fajnym sposobem. Też nie musisz ciągle powtarzać jednej rzeczy i biegać w kółko, tylko te zombiaki zawsze do ciebie przyjdą. No. Jak na razie ten tryb zapowiada się jak miejsce do grindu. Też widzisz, ile łącznie się zdobywa kasy, więc też bardzo przydatne. No. Wręcz idealny tryb dla osób, które grindują dużo. Czyli na przykład jak jest jakiś event od grindu, czego dawno w ogóle nie było. Na szczęście, bo mi się nie chce tyle grindować. No. Fajny, fajny tryb. Jeden z lepszych na razie. Też jak się zaczyna wave, to jest taka wielka horda, a nie takie małe ilości, jak w każdym pokoju w normalnym trybie. Ulcik. Najlepszy, jaki istnieje, moim zdaniem. Warrior Mode. Ultimate lagi też, bo czemu nie?
Bardzo fajny tryb. Też chyba nie można z mapy zeskoczyć. Jest zablokowane. Więc jakby się chciało wyeliminować siebie, to trzeba właśnie się dać wyeliminować. W sumie logiczne. Też jak jest to bardzo fajny tryb, to powtarzam to już pewnie z 50. raz. W sumie nie 50, ale no jakiś wielki na pewno. Tak, z szósty, siódmy. 6, 7. Szczerze mówiąc, nie zrobiłem tego specjalnie. <laughs> Tak jakoś wypadło. Nie ta umiejętność. Miałem użyć Warrior Moda. No, bardzo fajny tryb. Będzie dużo pewnie memów, o ile jeszcze 6-7 jest popularne. Że właśnie ktoś się dostał do wave'a 6-7. Zrobię tego wave'a i potem dam się wyeliminować. O, znowu ten zombie. O kurde. Warrior mode, warrior, warrior. O kurde, o kurde, o kurde. Jest mały problem. Jest mały problem, bo mam strasznego loła.
Wow! Okej. Chill out, bro, chill out, chill out. Huh. Dobra, łatwiej będzie się wyeliminować. I tak dobrze się tutaj zbiera kasę. A, życia są. Two lives left. No to weźcie mnie wyeliminujcie. Czy mam jakąś osłonę? Miałem. One life left. Też jest glitch, bo mówi lives, a powinno być life. Revive za 39, czego mi się nie chce robić. I back to the lobby. Questy. Kill. Survive. Traits można dalej sobie rolować. Są jakieś nowe? Ta, Demon Boy. Carnival Waves, Hellish Waves. Hellish, okej. Horizon. A, też Carnival. To the Moon, Carnival, School. Wszystko jest na karniwarze. School, 200 wave'ów. No, dobra. To też jest dobry grind. Na to wychodzi. Coś jeszcze zostało dodane? Tutaj z tego chyba nie. Są kody, które wykorzystałem już. Ile mam kasy? Tyle. Dobra, dawaj tego peta. Krokodyl. I tego peta. Dog. Słabo. Pets. Co robi krokodyl? Walk speed, dog, drop chance. Słabo. O, tu jest nowa tabela. Longest Endless. Jak na razie ktoś miał tylko 228. Secret Quest. Uuu. Jakieś secret questy są. Nawet nie wiedziałem, że są secret questy. Co mi to dało, bo nie patrzyłem. A, perk spina. Itemy nie. No, a więc tak. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na.